Dlatego Polska woła dzisiaj nade wszystko o ludzi sumienia.
O co się modlisz codziennie, powiedz?
O więcej rodzeństwa.
Hasłem tegorocznego marszu jest fragment z homilii błogosławionego Jana Pawła II, które wygłosił w Skoczowie. Hasło brzmi: Polska woła o ludzi sumienia. No teraz mamy tak naprawdę nadal prawo aborcyjne. Często ustawa mylnie nazywana jest ustawą antyaborcyjną, ale ona jednak zakłada za sobą, że są prawnie wykonywane aborcje, są prawnie zabijane dzieci w Polsce. Chcemy, by politycy, popierając ustawę chroniącą każde życie poczęte, stworzyli żywy pomnik dla Jana Pawła II.
Ten człowiek na mnie czeka w domu i zdałam sobie sprawę, że żadna koleżanka, żadni znajomi, żadni przyjaciele i żadna impreza to nie jest miejsce, gdzie ktoś naprawdę na mnie czeka, a moje dziecko rzeczywiście na mnie czeka i mnie potrzebuje. I jak odkryłam tą tajemnicę, to z radością wracam do domu.
Tak jak widać, tutaj jest sporo małżeństw takich, które mają po kilkoro dzieci. Widać, że to jest wykonalne, że można być szczęśliwym, mając kilkoro dzieci i raczej pokładać jakby swoje nadzieje w dzieciach, a nie w emeryturze, którą się wypracowuje z ZUS-u.
Jesteśmy tutaj dzisiaj po to, żeby przypomnieć także politykom o tym, że polskie rodziny są najważniejsze. To my rodzimy dzieci dla przyszłości i dobrze jest, ażeby nasi politycy przypomnieli sobie o nas i stworzyli taką sytuację, w której dzieci są parasolem podatkowym dla rodziny.
Nic po prostu nie daje tyle szczęścia, tyle radości, satysfakcji, co pomnażanie miłości w rodzinie, a pomnażanie, wiadomo, jest przez narodziny każdego kolejnego dziecka. Im więcej dzieci, tym tej miłości w rodzinie jest więcej.
Dzisiaj tłumaczyliśmy im, co to znaczy Marsz dla Życia i Rodziny, bo się właśnie Martusia zapytała czegoś, co dla nas jest oczywiste, a dla niej to było ciekawe, tato, co to znaczy Marsz dla Życia i Rodziny? A młodsza Hania pytała, tato, a ja nie wiem, co to jest marsz, więc to można powiedzieć, a mały Piotrek nasz to nawet nie ma jeszcze mu czego tłumaczyć.
Ja uważam, że skończyły się czasy siedzenia w domu. Zaczęły się czasy manifestowania na ulicach i odbierania władzy uzurpatorom oraz porządkowania Rzeczpospolitej. No, zaczęło się na stadionach, ale w Egipcie też się zaczęło na stadionach, więc uważaj, Donald. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy, między innymi prawo do życia.
Dzieci mamy czwórkę, dwójkę bliźniaków, Helenka, Michałek, tu jest Anusia z nami i na plecach trzymam Tymcia. Codzienność, no tak jak mówię, bywa ciężka. Głównie tutaj ciężar wychowania spoczywa na żonie, ja ją się staram wspierać. Ja pracuję no, zawodowo poza domem, no ale w ten sposób, ja uważam, że moja żona pracuje dużo ciężej po prostu niż ja.
Jestem 10. w rodzinie, siostra jest 11, jeszcze żyje. Jedna pani zarzuciła, że szpital pewnie miał wydatki, w domu wszyscy byli rodzeni. Bez rodzinnego. Radość była w rodzinie, bo była i kłótnia, i śpiewy, i melodie, i tańce, i wszystko. A partyzanci się bali nas, bo prosili o jajka, masło, a innych to zabierali albo bili. A u nas bali się, bo nas było chłopa w bród.
Na drodze demokratycznych negocjacji, w momencie kiedy w demokracji uczestniczą komuniści na przykład, nielegalni w konstytucji, ale legalni w parlamencie, SLD to są komuniści, No więc na drodze negocjacji z kimś, kto nie jest demokratą, tylko jest komunistą, nic się nie wywalczy, tylko szablą. Przyszedł czas walki szablą, nogami, czym się da. Rzeczpospolitą trzeba odbić, a życie ratować.
Niedawno udało się zebrać ponad 500 000 podpisów pod projektem zmiany ustawy, która będzie chroniła w pełni życie ludzkie od momentu poczęcia. Dzisiaj na marszu opublikowaliśmy list otwarty do polityków, do osób rządzących krajem, do tego, żeby w tych rządach kierowali się przede wszystkim ładem moralnym i zachęcamy wszystkich do tego, żeby pod tym listem, pod tym naszym apelem w dniu Marszu dla Życia i Rodziny zostawić swoje podpisy i w ten sposób wesprzeć naszą inicjatywę.
Bardzo dużo ludzi jest za rodzinę, ale nic nie robi i chce robić coś. I to jest bardzo łatwo, iść na marsze. Nawet ja zapraszałem kilka gości z zagranicy. Są tutaj, mamy gości z Estonii na przykład. I oni są bardzo szczęśliwi, bo oni chcą organizować coś takiego tam w Estonii.